Wprowadzając na rynek ideapad sto, Lenovo poszerzył swoje portfolio budżetowych laptopów. Urządzenie charakteryzuje się procesorem i trzy, czterema gigabajtami pamięci RAM i jednoterabajtowym dyskiem twardym. Zobaczmy, jak ten model sprawuje się w testach. Ja jestem Andruch i zapraszam Was do recenzji Lenovo ideapad sto. Po wypakowaniu urządzenia od razu widać, że mamy do czynienia z budżetowym laptopem. Górna obudowa wykonana jest z matowego plastiku w kolorze czarnym, powleczonym dodatkowo elegancką fakturą. W lewym górnym rogu widnieje logo producenta, a brzegi są wyraźnie zaokrąglone. Podobnie zbudowany jest spód urządzenia. Znajdziemy tam cztery gumowe nóżki, otwór wentylacyjny, wiatraczek, naklejkę z informacją o modelu laptopa oraz jedenaście śrubek. Na minus brak dostępu do baterii. Ramka ekranu pokryta jest posrebrzanym plastikiem i nie należy do najmniejszych, szczególnie w dolnej części, gdzie producent pokusił się o jeszcze jedno logo. Na górze umieszczono kamerkę do wideorozmów. Pulpit roboczy wykonany jest z matowego tworzywa i trzeba tutaj jasno powiedzieć, że cała obudowa bardzo łatwo łapie odciski palców. Również spasowanie elementów pozostawia sporo do życzenia. Po zamknięciu wieka prawa strona lekko odstaje, a samą pokrywę łatwo jest wygiąć. Przyjrzyjmy się, jakie porty i złącza skrywa obudowa laptopa. Na przodzie mamy kontrolki stanu i czytnik kart pamięci. Po prawej stronie napęd optyczny i gniazdo blokady Kensingtona, z tyłu nie ma żadnych złącz. Okazuje się, że wszystkie najważniejsze porty producent umieścił na lewej stronie obudowy. Wśród nich znajdziemy przycisk zasilania, gniazdo audio, U S B trzy zero, dwa zero, H D M I, LAN, gniazdko słuchawkowe oraz otwór wentylacyjny. Lokalizacja przycisku zasilania jest mocno dyskusyjna. Przycisk jest mały i do jego niewygodnej obsługi z pewnością trzeba się przyzwyczaić. Podobał mi się za to kabel zasilania, który swoim designem wyraźnie nawiązuje do akcesoriów od firmy z nadgryzionym jabłkiem w logu. Pulpit roboczy zdominowała klawiatura wyspowa z dodatkowym blokiem numerycznym. Z samej klawiatury korzysta się przyjemnie, skok klawiszy jest płytki i wyczuwalny, a odstęp między nimi na tyle duży, aby umożliwić wygodną pracę. Na minus jakość wykonania. Klawiatura łatwo ugina się podczas pisania, dolny i lewy klawisz strzałek skrzypi przy mocniejszym wciśnięciu, a spasowanie z resztą obudowy po prawej stronie pulpitu mogłoby być lepsze. Korzystanie z touchpada nie należy do najprzyjemniejszych. Faktura gładzika jest szorstka, co uniemożliwia palcom płynną pracę. Przyciski mają mały skok, ale są strasznie sztywne, no i jak na mój gust troszeczkę za małe. Na dodatek środkowa część przycisku jest nieruchoma.
Urządzenie ma grubość dwa przecinek dwadzieścia dziewięć centymetra i mierzy trzydzieści siedem przecinek osiem na dwadzieścia sześć przecinek pięć centymetrów. Jego gabaryty mogłyby być troszeczkę mniejsze, ale grubość jest już na przyzwoitym poziomie. Na uwagę zasługuje smukłość samej pokrywy. Waga laptopa to dwa przecinek trzy kilogramy. Za wyświetlanie obrazu odpowiada piętnasto i sześciocalowa matryca. Natywna rozdzielczość ekranu wynosi tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli, co w tej półce cenowej jest normą. Wyświetlacz wykonany jest w technologii T V T. Kąty widzenia są szerokie, natomiast kontrast i odwzorowanie kolorów należą już do przeciętnych. Na plus równomierne podświetlenie wyświetlacza. Jedynie do czego mogę się tutaj przyczepić, to błyszcząca matryca, która w połączeniu z luminacją na poziomie dwustu trzydziestu kandeli nie pozwala na komfortową pracę w nasłonecznionych miejscach. Głośnik urządzenia umieszczono w górnej części pulpitu roboczego tuż nad klawiaturą. Dźwięk, który się z niego wydobywa, jest płaski i cichy, o braku jakiegokolwiek basu nawet nie wspominając. Zresztą posłuchajcie sami.
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and four years no calls. Now you're looking pretty and
Nałożenie jakichkolwiek słuchawek znacząco poprawia sytuację, ale przy konsumowaniu większej ilości mediów najlepiej podłączyć zewnętrzne głośniki. Sercem urządzenia jest sześćdziesięcioczterobitowy procesor i trzy pięćset pięć U. Wykonana w czternastonanometrowym procesie litograficznym jednostka składa się z dwóch rdzeni, których bazowe taktowanie wynosi dwa gigaherce. Brak technologii Turbo Boost rekompensuje hyperthreading, dzięki czemu procesor może wykonywać obliczenia czterowątkowo. Ilość pamięci cache to trzy megabajty. Nieodłącznym elementem procesora jest zintegrowany układ graficzny Intel H D Graphics o maksymalnym taktowaniu osiemset pięćdziesiąt megaherców. Laptop posiada cztery gigabajty pamięci RAM D D R trzy L o częstotliwości pamięci tysiąc sześćset megaherców. W razie konieczności możliwa jest wymiana kostki na ośmiogigabajtową jednostkę. Lenovo wyposażył urządzenie w jeden terabajtowy dysk twardy firmy Seagate o prędkości pięć tysięcy czterysta obrotów na minutę. To by było na tyle, jeśli chodzi o teorię. Sprawdźmy teraz, jak laptop sprawuje się w testach syntetycznych. Na początek Cinebench R piętnaście. Procesor wykręcił tu dwieście siedem punktów, natomiast układ graficzny dwadzieścia trzy przecinek dziewięćdziesiąt pięć punkty. Passmark nagrodził laptopa tysiącem trzysta czteroma punktami. Możecie jeszcze przyjrzeć się wynikom dla poszczególnych komponentów laptopa, w tym grafiki dwa D, trzy D, pamięci RAM i dysku. A jak już jesteśmy przy dysku, to jego wyniki zapisu i odczytu danych nie wyróżniają się niczym specjalnym. W teście nie mogło oczywiście zabraknąć trzy D Marka.
W Skydiverze układ graficzny otrzymał dwa tysiące trzysta dwanaście, natomiast w Cloudgate trzy tysiące pięćset czterdzieści dziewięć punktów. A jak te wyniki przekładają się na F P S-y? Niezbyt dobrze, szczególnie jeśli chcecie pograć w nowsze gry. Na przykład zeszłoroczny Project Cars, który nie ma przecież najwyższych wymagań, był praktycznie niegrywalny. Po przesunięciu wszystkich suwaków na lewą stronę średnia ilość F P S-ów wynosiła tutaj piętnaście, co przy wyścigówce jest stanowczo za słabym wynikiem. O wiele lepiej wypadł Tomb Raider z dwa tysiące trzynastego roku. Tutaj po obniżeniu detali na najniższe płynność była znośna. Trzecią i ostatnią grę, którą uruchomiłem, był wydany w dwa tysiące dziesiątym roku BioShock dwa. Grę ogrywałem na średnich detalach. Podsumowując, ideapad sto w żadnym stopniu nie jest laptopem gamingowym, ale da się na nim pograć, szczególnie w starsze tytuły. Przeznaczeniem laptopów budżetowych jest głównie korzystanie z internetu, oglądanie filmów czy praca biurowa. I w tym segmencie ideapad wypada bardzo dobrze. Największą zasługę ma tutaj procesor, który świetnie radzi sobie z każdym zadaniem. Ogólna wydajność laptopa w Windowsie dziesięć stała na przyzwoitym poziomie. A przy tym wszystkim laptop pracuje naprawdę cicho. Wiatraczek przez większość czasu działał na niskich obrotach, przyspieszając jedynie przy dłuższej rozgrzewce. Temperatury, do jakich udało mi się rozgrzać wnętrze laptopa, również nie należały do wysokich.
Urządzenie wyposażone jest w akumulator litowo-jonowy o pojemności trzydziestu dwóch kilowatogodzin. Jak już wcześniej wspomniałem, nie ma możliwości jego wymiany. Naładowanie ogniwa do pełna zajmuje dwie godziny i dwadzieścia minut. Jeśli natomiast chodzi o pracę na jednym ładowaniu, to obyło się bez wodotrysków. W przeprowadzonym przeze mnie teście laptop wytrzymał trzy godziny i dziesięć minut ciągłego wyświetlania filmów, natomiast granie w omówionego wcześniej Tomb Raidera rozłożyło baterię w godzinę i dziesięć minut. W obu przypadkach wyświetlacz ustawiony był na maksymalnym podświetleniu. Jeśli je natomiast obniżycie, możecie spodziewać się kolejnej godziny pracy na baterii. Lenovo IdeaPad sto to udane urządzenie. Do jego plusów należy niewątpliwie zaliczyć wydajny procesor i trzy, który doskonale sprawdza się w tej półce cenowej, wygodną klawiaturę i pojemny jednoterabajtowy dysk. Są też oczywiście wady urządzenia w postaci kiepskiego touchpada, błyszczącej matrycy i co najważniejsze okropnego głośnika, co przy multimedialnym urządzeniu jest naprawdę dużym minusem. Jeśli jednak te potknięcia Lenovo nie odpychają Was od tego urządzenia, ja IdeaPad sto mogę serdecznie polecić.